Dopiero teraz, po latach, zaczynamy wracać do normalności. Zaczynamy rozróżniać, kto jest kim. Jeśli Gazeta Wyborcza wybrała Tadeusza Mazowieckiego na Polaka dwudziestolecia osiemdziesiąt dziewięć dwa tysiące dziewięć. Polak dwudziestolecia. Nie było nikogo ważniejszego, nie było piękniejszej postaci w tej epoce naszych dziejów. To nie uwzględniła przede wszystkim tego, że to był stalinowski redaktor naczelny gadzinowej antykatolickiej prasy W T K we Wrocławiu, w której rozprawiał się z kurią kielecką, gdzie wzywał do surowych represji. Człowiek, który w tamtej gazecie wówczas napisał, że nigdy w życiu nie napisałem czegoś, co nie byłoby zgodne z moim sumieniem, czyli napisał to, co myślał, taki jaki był. Utwierdza nas w tym przekonaniu, że nas zasługuje na wszystko, ale nie na taki tytuł człowieka dwudziestolecia. A to nie jest jego jedyna zasługa w cudzysłowie. On przez dziesięć lat, całe lata sześćdziesiąte, był komunistycznym posłem w komunistycznym Sejmie. Nie dostał się do tego Sejmu w wyniku wyborów, bo takich wtedy nie było. Był nominowany przez Zenona Pliszkę, członka biura politycznego, jednego z najbliższych przydupasów Władysława Gomułki. Dwie kadencje. Mowy sejmowe, przemówienia są dostępne. Archiwum Sejmu jest otwarte. Warto sięgnąć i zobaczyć. Gdy nie tak dawno Sławek Cenckiewicz puścił tekst o książce, którą w pięćdziesiątym drugim roku wydał Mazowiecki, plugawej o zniszczeniu resztek reakcji, podziemia i resztek emigracji, tej już nie podziemia, ale też tej knującej przeciwko Polsce Ludowej, to Mazowiecki zaskoczony, bo we wszystkich bibliotekach, tam gdzie się to jeszcze zachowało, nie znajdą Państwo tej książki po nazwisku. Więc po tytule trzeba szukać. Została gdzieś schowana, ukryta. I jeśli to jest człowiek dwudziestolecia, to w takim razie kim powinien dla nas być Witold Pilecki? Kim powinien być rotmistrz czy major później Andrzej Czajkowski, pseudonim Garbat, bohater Powstania Warszawskiego, cichociemny, zamordowany w więzieniu na Mokotowie. Zarządził wykonanie kary śmierci kapitan Stefan Michnik.